Dzień dobry, zapraszam do wysłuchania następnej części biologii dla klasy szóstej, Jak rozmnażają się ptaki. Przypomnę, że ptaki, po łacinie aves, to gromada stałocieplnych zwierząt z podtypu kręgowców. Jest najbardziej zróżnicowaną spośród gromad kręgowców lądowych. Istnieje około 10 tysięcy gatunków ptaków, które zamieszkują ekosystemy na całym świecie. Ich wielkość waha się od 5 cm u koliberka hawańskiego do prawie 3 metrów u strusia. U ptaków następuje zapłodnienie wewnętrzne. Zapłodnione jajo nadal przebywa w organizmie samicy, aż nabierze znanego nam kształtu. Po kolei powstają żółtko, białko i skorupa. Dojrzałe jajo samica znosi w gnieździe i opiekuje się nim, aż wykluje się piskle. Ten sposób rozmnażania nazywa się jajorodnością. Rozwój zarodkowy odbywa się w jaju poza organizmem samicy. Na zdjęciu porównanie wielkości jaj strusia, kury domowej i przepiórki. Schemat budowy ptasiego jaja. Co prawda wszyscy wiemy, jak wygląda jajo kurze, ale popatrzmy. 1. Skorupka. Jest porowata, co umożliwia wymianę gazową. 2 i 3. Zewnętrzna i wewnętrzna blaszka błony pergaminowej. Łatwo można zobaczyć te błony podczas obierania jajka na twardo. 4 i 13. Chalaza, sznury białkowe. Służą do umocowania żółtka w stałym położeniu. Możliwe są dzięki nim tylko ruchy obrotowe. 5, 6, 12 białko. 8, 10, 11 żółtko. Zapas pożywienia dla ewentualnego pisklęcia. 9. Tarczka zarodkowa. 14. Komora powietrzna umożliwia zarodkowi oddychanie. Następny schemat: rozwój zarodka w jaju. Ptaki, podobnie jak gady, są owodniowcami. Dzięki wytworzeniu błon płodowych uzyskały zdolność rozwoju zarodkowego na lądzie. Na fotografii wykluwające się piskle. Gniazdowniki i zagniazdowniki. Długość okresu rozwoju pisklęcia między wykluciem a osiągnięciem samodzielności zależy od rodzaju gatunku. Pewnych gatunków niezaradność piskląt przejawia się najczęściej tym, że rodzą się małe, ślepe, nie potrafią chodzić i latać oraz są nieopierzone. Gatunki takie określa się jako gniazdowniki.
Na zdjęciu pisklę wróbla. Widać, że jest nieopierzone i bezbronne. Bez opieki rodziców nie przetrwa. Pisklęta, które bezpośrednio po wykluciu potrafią się poruszać i są opierzone, nazywa się zagniazdownikami. Pisklęta gniazdowników potrzebują pomocy w termoregulacji ciała, stąd muszą być wysiadywane dłużej niż pisklęta zagniazdowników. Istnieją też gatunki, których pisklęta są typem mieszanym. Na zdjęciu przykład zagniazdownika, pisklę strusia. Dziękuję, to wszystko na dziś. Zapraszam na kolejne spotkanie.